Hej, wiecie co? Dzisiaj będzie bardzo szczerze i prawdziwie, bo chcę być przed wami prawdziwa. Ja stwierdziłam, że chyba pora przestać się malować <laughs> na spotkania z Bogiem, bo kiedy Go spotykam, to cały czas płaczę, bo moje serce jest totalnie poruszone, że w ogóle, że można czynić tyle dobra względem takiej osoby jak ja, która popełnia błędy, która nie jest doskonała. Ale Bogu to nie przeszkadza. Bóg cię kocha bez względu na błędy, jakie popełniasz. Bez względu na to, ile razy upadasz. I daje takie dobro, o jakim nawet nie śniłeś. Płaczę tak od godziny i nie jestem w stanie przestać. Bo kiedy spotykasz prawdziwego, żywego Boga, to jedyne, co jesteś w stanie mówić, to dziękuję. Bo wiesz, jak bardzo nie zasługujesz na to wszystko, co masz. Ale On cię kocha bezwarunkowo i ci to daje. Zachęcam cię. Poświęcaj czas dla Boga, uwielbiaj Go i dziękuj Mu za to, co masz. Bo może nie jesteś świadomy, jak dużo masz, ale każdy oddech, każdy dzień, kiedy budzisz się, jest darem. I dziękuj za to Bogu. Po prostu wstawaj i dziękuj, a zobaczysz, jak On będzie czynił jeszcze więcej cudów w twoim życiu i twoja wdzięczność będzie wzrastać. I w końcu będziesz w takim stanie jak ja, że będziesz stał bezradnie przed Bogiem i płakał po prostu z bezradności, że można dostać tak dużo za darmo. Po prostu za darmo. Jestem na strefie zero, jak widzicie. Posługuję w ekipie technicznej, bo tak akurat Duch Święty mnie przydzielił do takiego zadania. Ale cały czas chodzę i Bogu dziękuję. Cały czas, czy stoję przy wejściu, przy bramce i pilnuję ludzi, żeby nikt się na mnie wkradł na imprezę. Czy rozmawiam z ludźmi, czy jestem sama, cały czas po prostu dziękuję, nie mogę przestać. I zachęcam was do tego, do takiego stylu życia. Po prostu bądźcie wdzięczni, bo macie bardzo dużo. A kiedy będziecie dziękować, to Bóg będzie wam przymnażał. Dobrej niedzieli.